Witaj, Tomek Portacha.
Witam, Piotrek Jaskiernia, bardzo mi miło.
Co cię do nas sprowadza? Rozumiem, że chciałbyś się przejechać.
Tak, właśnie przyjechałem do Polski na parę tygodni i sprawdzam, testuję europejskie ciężarówki i dzisiaj wypadło na Scanię. Bardzo chciałem zobaczyć, jak się Scanią jeździ, jak to wygląda.
Okej, bardzo się cieszę.
Wielu moich kolegów jeździ Scaniami i bardzo sobie chwalą, więc też jestem cały podekscytowany, że będę mógł zobaczyć, jak to naprawdę wygląda.
Gwarantuję, że się nie zawiedziesz. Zapraszam. Czyli jest tak jak mówiłem, półautomat, jest sprzęgło, więc strachu nie ma. Ruszasz oczywiście ze sprzęgłem. Tutaj jest selektor wyboru biegu. W tą stronę włączasz sobie bieg wsteczny. Tutaj włączasz sobie jazdę do przodu, no i jeszcze hill, ale to pod górę nie będziemy się jechać. Jest też retarder, w ten sposób go zaciągamy. Możesz go włączyć też w tryb automatyczny lub manualny, czyli przy hamowaniu lub też tylko i wyłącznie, kiedy pociągniesz za dźwignię. Reszta jest w zasadzie intuicyjna, czyli światła, kierunkowskazy, wycieraczki.
Kierownica ma jakąś regulację.
Tak, ma regulację tutaj, proszę Cię bardzo. Naciśnij klawisz w drugą stronę, o. I tutaj teraz możesz sobie nią regulować dowolnie, wciskać, tak. A jak chcesz już ją zablokować, to wtedy naciskasz właśnie w drugą stronę klawisz, o, zablokowałeś.
W bardzo prosty sposób. Myślę, że możemy ruszać w drogę w takim razie i zobaczymy, jak nam to pójdzie.
Okej, sprawdzi się w praniu.
To ruszamy w drogę w takim razie, zobaczymy. Aha, trzeba, biegów już się nie zmienia. Wszystko się zmienia samo. Scanie są w ogóle bardzo ładne samochody. Mnie się podoba Scania chyba najbardziej zewnętrzny design, kształt tego samochodu. I w ogóle jak byłem na zlocie ciężarówek w Krakowie 2 lata temu, to zauważyłem, że większość ciężarówek, które tam były tuningowanych i najładniejsze, z najpiękniejszymi malowidłami, to były Scanie, choć zupełnie inaczej.
Teraz fajnie sama dobiera biegi, sama redukuje.
O, i już sobie sama przerzuca do przodu.
Natomiast w Stanach Zjednoczonych zupełnie, zupełnie inna moda jest tuningowania. Jest pewna różnica między tymi samochodami tuningowanymi w Europie i w Stanach Zjednoczonych. Przede wszystkim tam mamy klasyczne ciężarówki. Mamy Kenworthy W900 i Peterbilty 379, 389, które są najczęściej tuningowanymi samochodami i jakby w zupełnie innym kierunku ten tuning idzie w Europie. Tam na przykład bardzo popularną konfiguracją dla samochodów tuningowanych, samochodów, które jeżdżą na show, jest zrobienie samochodu obniżonego z bardzo małą sypialnią. Drugą taką śmieszną rzeczą charakterystyczną jest osłonki przeciwsłoneczne nad przednią szybą w samochodach. Jest to o tyle ciekawe, że one praktycznie zasłaniają 2/3 widoczności. Wręcz jak się dojeżdża do świateł, to trzeba kierowcom się schylać, żeby zobaczyć, jak te światła się świecą, jeżeli są one przymocowane u góry. Ponieważ to zasłania. Ja się zawsze nawet zastanawiałem, czy to jest legalne, dlaczego samochody w ten sposób mogą jeździć, bo to jest w sumie niebezpieczne. No, poważnie ogranicza widoczność kierowcy, ale taka moda się zrobiła i takie samochody widuje się na drogach. Też jest wiele ciężarówek, na przykład, gdzie przeróbka idzie w zupełnie innym kierunku, gdzie się montuje zamiast fabrycznego sleepera prawdziwe domy na kołach. To są olbrzymie sypialnie mające własne łazienki, własne kuchnie, mające dwa pokoje niemalże osobno sypialnie. Mamy też bardzo ciekawą ciężarówkę w Stanach Zjednoczonych produkowaną przez firmę International, która się nazywa Lone Star. Jest wzorowana stylistycznie na ciężarówce z lat 30. przedwojennej. I ciężarówka łączy zalety samochodu nowoczesnego z wyglądem klasycznej amerykańskiej ciężarówki.
Właśnie, te amerykańskie ciężarówki są takie trochę oldschoolowe.
Bo my mamy bardzo liberalne przepisy, jeśli chodzi o oświetlenie samochodu. Jeżeli lampki są z przodu żółte, z boku żółte i z tyłu czerwone, to z przodu mogą być jeszcze białe. To ilość ich jest dowolna, to znaczy możemy ich mieć tysiące, warunkiem jest tylko to, żeby wszystkie świeciły. Więc inwencja kierowców jest niesamowita. Niektóre z tych ciężarówek są naprawdę wspaniale oświetlone, wyglądają w sposób wspaniały, bo to jest, on jest dumny z tego, jemu się to podoba, nam się wszystkim to podoba. Ulica nie wygląda tak szaro, światła nad kabiną. Tutaj wiele ciężarówek w Europie ma dodatkowe 4 czy 6 dalekosiężnych reflektorów u góry kabiny. Rzecz praktycznie w Stanach Zjednoczonych niespotykana. Natomiast w Stanach Robimy potężne, kwadratowe Texas style, tak zwane zderzaki chromowane z przodu. No, ludzie z Europy zobaczą się, nie wiedzą, czy to jest spychacz, czy to jest ciężarówka, bo to jest parę metrów kwadratowych chromu, ale po prostu taka jest moda, to się nam podoba w Stanach Zjednoczonych. Tylko tak się czuję, jakbym oszukiwał trochę, bo ja tu nic nie robię. Auto samo jedzie, myśli za mnie, ja tylko kręcę kierownicą jak elektrycznym samochodem w Luna Parku.
Po prostu komputer wyręcza kierowcę w zmianie biegów, bo dokładnie wie, kiedy to zrobić, jak to zrobić, żeby parę kropel zostało w baku.
A to są poważne koszty. No po koszcie zakupu samochodu koszt paliwa jest największym wydatkiem, a w praktyce to jest nawet większym niż koszt zakupu samochodu. Ja już swoją amerykańską ciężarówką od paru tygodni nie jeździłem, natomiast miałem możliwość przejechania się tą Scanią. Bardzo dziękuję. Samochód bardzo komfortowy, bardzo wygodny, ładnie ergonomicznie wszystko rozwiązane, cichy w środku. Miałem możliwość poznania nowego rodzaju skrzyni biegu i jestem ciekawy, jak to będzie za tydzień, jak się spotkamy ponownie i będziemy mieli możliwość zobaczenia kolejnej próby poznania przeze mnie następnej ciekawej ciężarówki. Także ja jestem bardzo podekscytowany i ja się już nie mogę doczekać. Do zobaczenia, dziękuję wszystkim bardzo. No pięknie wyszło. Co fachowiec.
No i znowu się okazuje, że w Stanach Zjednoczonych w pewnych sprawach, w wielu sprawach mają zdecydowanie lepiej, obszerniej można powiedzieć. A my na pewno spotkamy się jeszcze z naszym amerykańskim kolegą polskiego pochodzenia, czyli Hiobem, z którym możecie kontaktować się także na stronach internetowych. Hiob będzie opowiadał jeszcze i porównywał ciężarówki amerykańskie i europejskie. Przypominam, że zdecydowanie podobały mu się nasze europejskie ciągniki siodłowe, amerykańskie nieco mniej. Co będzie w naszym programie za tydzień? Posłuchajcie. Zaprezentujemy używaną, ale jarą, samoładującą się Scanię. Będzie analiza SWOT w Mercedesie, Hiob, Iveco, Stralis i naciski na osie. Mundurowi rozstrzygną wasze kolejne wątpliwości.